Cześć Minecraft kumple, z tej strony Overr i nie wiem, czy wiecie, ale jeżeli w tym momencie nie zostawicie łapki w górę, to wersja jeden kropka siedemnaście wam się zepsuje i nigdy na tej wersji nie pogracie sobie w Minecrafta. Więc jeżeli nie chcesz, aby tak się stało, to w tym momencie zostaw łapkę w górę i miłego oglądania. I jeszcze przed odcinkiem chciałem was wszystkich bardzo serdecznie zaprosić na mój serwer R G M C kropka P L. Jest to sieć serwerów, na której znajdziecie na przykład survivale, megadropy, skyblocki, onebloki, bedwarsy, wszystko na tym serwerze znajdziecie. I P to R G M C kropka P L, więc zapraszam was na niego bardzo serdecznie, mam nadzieję, że wbijecie. Dodatkowo już we wtorek, w ten wtorek o godzinie osiemnastej zero zero startuje nowa edycja trybu Easy H C jeden kropka siedemnaście, więc jak chcecie Easy H C, to wbijcie. Zapraszam was do grania, pozdro. Jesteśmy już na serwerze i jesteśmy znowu na R G M C. E, jesteśmy na trybie Survival jeden kropka siedemnaście V trzy i dzisiaj mam w planach strollowanie administratorów. E, mam dzisiaj w planie trolla na jakimś adminie. E, z tego co widzę, jest test helper Zantis. E, może na nim zrobimy tego trolla, może ktoś w trakcie wbije. E, no i co ogólnie robimy? E, zrobiłem sobie multikonto, e, multikonto z nickiem Poduszkowiec trzy i nikomu nie mówiłem, że robię to multikonto. I dałem temu multikontowi opa. E, mam opa, patrzcie, mogę sobie na przykład Game Mode Creative wpisać i sobie latam. E, jestem Poduszkowiec trzy, nikt mnie tutaj nie zna. E, po prostu w tajemnicy dałem sobie tego opa i żaden administrator o tym nie wie. E, no i będziemy jakieś rzeczy z graczami robić i zobaczymy, po jakim czasie, e, tepnie się do nas lub coś tam napisze jakiś administrator. E, więc może na sam początek napiszemy na czacie coś takiego. I a siema, siema. E, jak widzicie, mam rankę właściciel, Poduszkowiec trzy. E, witam, siema, kto ty? Administracja, znaczy Boże, gracze widzę, widzę nie wiedzą, kim ja jestem. Kolejny zapytał się mnie, kto ty. E, tak jak mówiłem, o, kolejny kto ty? Gracze nie są tego świadomi, że po prostu ja to ja i myślą, że jakiś nowy administrator. Napiszę łatwe hasło było iks de. E, napiszemy, że łatwe hasło było, że niby się włamałem. Kto chce itemki? Kto chce itemki? Zapytamy się ich, kto chce itemki. Ja, dobra, tak jak widzicie, ludzie piszą ja. E, tepnijmy się do jakiegoś, no nie wiem, Zosia dwa tysiące siedem, dobra, do niej się tepnijmy, bo ma dopiero, ile ona tam ma lat? dwanaście lat, e, więc niech to będzie ona, dobra, jestem u Zosi. Zantis napisał M, trzy kropki, więc on już chyba coś podejrzewa, dobra, jest ta Zosia. E, i co by tutaj jej dać? Ja będę bogaty, dam jej z kilka staków baconów, na przykład dam jej bedrock, masz tu bedrock, dam sobie jeszcze dużo, e, dużo kluczy. E, jak ja mam nick? Poduszkowiec trzy. Masz tutaj jeszcze z staka kluczy, więcej baconów, więcej diamentów. Dobra. On serio te itemy daje, zrób coś admin. Jak widzicie na helpopie Zosia dwa tysiące siedem zgłasza. E, zapytam się jej, czy jest zadowolona.
Oj, nie mogę tu stawiać. A, nie mogę tu stawiać, bo to jest jej działka, no to smutne. O, ona za to coś stawia. E, ona za to coś stawia. Dawaj stack kluczy, poduszkowiec daj admina. No już im będę. Z gościu zgłoszę cię do właściciela. No ta, zgłoś mnie do właściciela. Dobra. E, więc Zosi daliśmy kilka staków bedrocka. Oj, coś jeszcze mi piszesz? Chyba nie. Dobra. Idziemy do kolejnego. Idziemy game trzy, idziemy do Siema. Dobra, tepnę się do Siema. Jak widzicie, jestem poduszkowiec trzy. Siema, siema. Siema, ty też coś chcesz? Zapytamy się, czy on też coś chce. Poduszkowiec daj admina. O rety, jaką chcesz rangę. Dobra, bedrock. Może mu bedrocka damy? Nie no. Się, szczerze mówiąc, kojarzę tego gracza. On chyba kiedyś miał bana na serwerze. Nie będę mu robił faworki, dlatego że on po prostu już kiedyś dostał bana. Dobra, idziemy po prostu na spawna. Idziemy na razie na spawna. Mogę elitę? Górczak, dobra. A dobra, rozdamy sobie elitę. Masz tu elitę, Górczak. Jak to było? L P user, Górczak, parent, set, elita. Górczak, dałem ci. Dobra, dałem Górczakowi elitę. E, jak widzicie, ej, gdzie jest ten Zanti? Co, on się przestraszył? Ej, co jest? Jakieś zaloguj mi się wyskakuje, o co chodzi? Administracja coś tu robi? Co się dzieje? Poczekajcie, ja muszę zrobić... Oj, co jest? Ja muszę zrobić reloga z serwera, aby to mi znikło ogólnie. Poczekajcie chwilę. Dobra, jestem już z powrotem na serwerze, już nie mam tego loginu. E, no to idziemy znowu tutaj. Kto to poduszkowiec? Kolejny. Rzucam bedrocka na spawna, zapraszam. Porzucamy sobie bedrocka. Skąd ty masz opa? Tu dobra, jak widzicie się zbierają gracze. O, R G M C kropka P L, poduszkowiec, skąd masz opa? R G M C, over mi dał. E, będziemy kłamać, że dał mi over, e, że sam sobie dałem. No, w sumie to prawda, jest over mi dał, kurde, sam sobie dałem tego game moda. E, patrzcie, ile tu Steve'ów, bo tego bedrocka przyszło i co, ja mam im go rzucić? Ja chyba im rzucę, chyba mogę im rzucić jednego bedrocka. Ta, Nosia, zrób coś! Rzucasz i ty. No, dobra, porzucam teraz kilofy sześć trzy. Pickaxe. Będę udawał, że rzucam kilofy. Ej, naprawdę, co, co jest z tą administracją? Czemu ja tu w ogóle jeszcze bana nie mam czy coś? Dobra, pro... Ej, itemy mi zabrali! Kto mi zabrał itemy? Jakiś administrator mi itemy zabrał. Gdzie jest R G M C? Nie wiem. On mi zabrał, bo tylko on ma permisję. R G M C, nie oddaw-, oddawaj mi itemy. Ja dla graczy chciałem rzucić. E, widzę, że chyba R G M C kropka P L mi nie da. Kto to poduszkowiec trzy? Czemu rzucasz? Bo mogę. Bo jestem właścicielem. Dobra. I tak im porzucam, kurde. Co oni myślą, że ja, kurde, nie będę im rzucał? Robimy sobie już kilofy. No ktoś mi zabiera z ekwipunku! To on, patrzcie, widzicie? Wziął, wziął to. Imse R G M C kropka P L, kill R G M C kropka P L. Aha, on też chyba chciał to zrobić. Dobra, wstaję. Nie zabijaj!
Nie masz psychy, dać mi elita. Olsza, mam psychę. Dobra, dajemy Olszy, L P. No kurde, przestańcie mnie zabijać. Muszę L P user, Olsza, parent, set, sponsor. Olsza, dałem ci sponsora, proszę bardzo. Dobra, e, kolejny hop ze sponsorem. E, dobra, bierzemy teraz sticka. Co by tu zrobić? B R, sphere, jak to było? Lawa. Zacznijmy od jedynki, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobra, patrzcie na to. Siema koledzy. Ej, w ogóle jak ta lawa się wylewa? O tako. Replace near, na przykład dziesięć, air, lava. Tak to działa? O Jezu, patrzcie, ile lawy zrobiłem! Kura spawnu na spawnie, pali się, usuń to, nie. Nie będę tu... <laughs> Admin, Jezu, ten admin jest jakimś nieogarem. Kto to, kogo ja tutaj za... Patrzcie, helper jeszcze do mnie przyszedł. Pali się coś spawn. Musicie zapłacić okup. Wow! Co tu się stało? To nie ja to zrobiłem! Wy ty fy, ja, ja spherę zrobiłem. Kurde, dobra, słuchajcie. Niestety po tym secie na zero zostałem zbanowany przez konsolę ogólnie, więc ktoś mnie z konsoli zbanował. E, więc no, prank nie wiem, czy wyszedł. E, spawn jest cały zepsuty, będę musiał zaraz bić i go odbudować. E, więc trochę lipa ogólnie, że rękoma całego spawna od nowa będę musiał budować, no ale no cóż, zdarza się. E, no co, no dostałem bana. E, muszę sobie kupić unbana, bo to dziwne by było, gdybym nie mógł wbić na serwer. E, mam nadzieję, że prank się super udał. Dobra, do widzenia, papa. Pa.